Nareszcie pożegnaliśmy fatalny 2020 rok, dlatego z tym większą przyjemnością witam Was w nowym i miejmy nadzieję lepszym, tudzież spokojniejszym roku 2021. Na dobry początek startujemy z 22 odcinkiem Fajnych Gier na słabego peceta, w którym ponownie przedstawię Wasze wybory. Oczywiście zachęcam Was do podawania kolejnych ciekawych tytułów w komentarzach pod filmem, tymczasem zapraszam do zestawienia. Prosiliście, prosiliście i wyprosiliście. Among Us prędzej czy później musiał pojawić się w moich materiałach, ponieważ jego specyficzna i prosta oprawa graficzna, a także nieskomplikowany gameplay pozwalają odpalić tę jakże ciekawą produkcję niemal na każdym komputerze. Historia gry opierającej swoje zasady na imprezowej grze Mafia jest niezwykle ciekawa, ponieważ tuż po jej wydaniu w 2018 roku nie zyskała większego rozgłosu. Dopiero poprzedni rok doprowadził do gigantycznego wzrostu popularności tej gry za sprawą licznych streamerów i youtuberów, sprawiając, że wedle wielu zestawień była to najczęściej oglądana i wyszukiwana produkcja Anno Domini 2020. Warto dodać, że studio będące twórcami gry, czyli Innersloth, byli tak nieprzygotowani na niespodziewany napływ graczy do ich niszowej bądź co bądź produkcji, że stan ten zapchał ich wszystkie serwery, które potrzebowały grube tygodnie na doprowadzenie ich do stanu użyteczności. Among Us ma niezwykle prostą, aczkolwiek angażującą formułę rozgrywki, która opiera się na zachowaniach graczy. Docelowo kosmonauci mają do zrobienia kilkanaście czynności, dzięki którym przygotują statek do odlotu. Na pokładzie w każdej partii znajduje się jednak sabotażysta, który próbuje do tego nie dopuścić, mordując kolejnych kosmonautów i sabotując ich działania. Zadaniem pozostałych jest natomiast wykrycie sprawcy i wydalenie go ze statku. Among Us to bardzo fajny, ciekawy i tani tytuł do pogrania z przyjaciółmi. Druga gra zestawienia to tytuł całkowicie zapomniany, ponieważ obecnie w dobie Forzy, The Crew czy Gran Turismo raczej nikomu nie wystarczy czasu na kolejny pseudosymulator wyścigów samochodowych. Jeżeli dysponujecie jednak nieco słabszym sprzętem i nie możecie pozwolić sobie na płynną rozgrywkę w Forza Horizon, polecam dać szansę Race Driver Grid, który jest czwartą odsłoną kultowej niegdyś marki Toca Race Driver. Gra, podobnie jak cykl Dirt, śmiga na zmodyfikowanym silniku EGO, który dodawał do graficznego efektu końcowego wiele efektów sprawiających wtedy wrażenie gry next-genowej. Osobiście jednak sprawdzałem, że wystarczy wyłączyć te wszystkie wspaniałości, żeby grafika stała się po pierwsze bardzo przejrzysta, a po drugie o wiele bardziej przypominająca realistyczne wyścigi rodem z poprzednich gier serii, wymagając przy tym do uruchomienia zaledwie jednordzeniowego procesora ze zintegrowaną kartą grafiki. Samą grę można natomiast uznać za pradziada gier typu Project Cars, w której bierzemy udział w szeregu zawodów motoryzacyjnych, testując dziesiątki samochodów i stylów jazdy. Zarówno pierwszy, jak i drugi Grid należą do jednych z lepiej zoptymalizowanych gier, więc polecam je wszystkim fanom szybkiej jazdy.
Marion? Oh man, not this again.
Poprzedni rok obfitował w wielki powrót znanych marek oraz ponowny rozgłos martwego już gatunku beat'em upów, dzięki czemu mogliśmy zagrać w takie gry jak Streets of Rage 4 oraz niespodziewanie dobre Battletoads. W 2012 roku za sprawą studia Way Forward Technologies mogliśmy natomiast zagrać w następną część kultowej serii znanej z systemów Nintendo, Double Dragon Neon. Producenci znani choćby z niedawno wydanego Bloodstained Ritual of the Night postawili na bardzo bezpieczny remake, który opowiadał równie dobrze znaną historię pogoni braci Lee za ich uprowadzonym obiektem westchnień o imieniu Marian. Starą, aczkolwiek piekielnie angażującą i satysfakcjonującą rozgrywkę przeniesiono natomiast w nowoczesne, neonowe i nieco kiczowate szaty za sprawą ręcznie malowanej grafiki 2D z wykorzystaniem postaci i obiektów trójwymiarowych. Jako że gra oferuje dwóch głównych bohaterów o imionach Billy i Jimmy, w Double Dragon Neon możemy grać zarówno w pojedynkę, jak i w trybie współpracy, a sama gra nie powinna sprawiać problemów nawet na wiekowych maszynkach do grania.
Why don't we save you the grief and peel those parts right now?
Bolt on or not, that ride is hot.
Seria Need for Speed potrzebowała aż 22 odcinków, żeby w końcu zadebiutować na moim kanale. Jeżeli już to jednak nastąpiło, no to z prawdziwym przytupem. Zatem prezentuję wam jedną z najlepszych odsłon serii o podtytule Most Wanted, oczywiście z 2005 roku, która w Polsce osiągnęła status absolutnie kultowy. Seria Need for Speed od zawsze była obecna w moim growym życiu, jednak dopiero po przejęciu serii przez studio Black Box oraz wydaniu dwóch genialnych części Underground uznałem markę za najlepszą opcję, jeśli chodzi o arcade'owe wyścigi. Most Wanted przenosił bowiem bardzo dobrze przyjętą formułę nielegalnych wyścigów, stuningowanych superfur oraz genialnie prosty model jazdy, który świetnie sprawdzał się zarówno na padzie, jak i klawiaturze, na obszar niewielkiego miasta Rockport, w którym ścigaliśmy się za dnia. Black Box poza dobrze znanym Nitro, który był prawdziwym game changerem w poprzednich odsłonach cyklu, dodało również żywo reagującą na poczynania gracza policję oraz listę 15 najbardziej poszukiwanych kierowców, z którymi mogliśmy się zmierzyć. Sukces Most Wanted to jednak nie tylko świetny model jazdy, ponieważ gra robiła olbrzymie wrażenie po pierwsze świetną ścieżką audio, a po drugie niezwykle efektowną oprawą graficzną, która nawet dzisiaj wygląda całkiem nieźle, pomimo moim zdaniem niewielkiego nadmiaru efektów. Muszę przyznać, że chętnie zobaczyłbym również jakiś porządny remake albo remaster tej odsłony, ponieważ elektronikom do tej pory ani za sprawą Most Wanted z 2012, ani tym bardziej beznadziejnego Undercover nie udało się powtórzyć jakości oryginału.
We need to get to them first and hold them back. Forward!
Obecność wydanego w 2013 roku na konsolę Xbox One, a także rok później na PC Ryse Son of Rome może was trochę dziwić. Wszak gra pomimo 7 lat na karku wciąż ma całkiem wysokie wymagania sprzętowe, potrzebując do płynnej rozgrywki co najmniej i5 ze średniej półki, 8 GB RAMu oraz karty graficznej wyposażonej w 2 GB pamięci. Hack and Slash od Crytek'a potraktujcie zatem proszę jako występ gościnny dla graczy o nieco lepszych komputerach lub po prostu fajną grę, w którą polecam zagrać. Oczywistym jest, że Ryse od samego początku miał być pokazem siły nowej konsoli od Microsoftu oraz festiwalem jakości grafiki tworzonej za sprawą silnika CryEngine. W istocie oprawa wizualna, którą wygenerowano na potrzeby przedstawienia historii rzymskiego centuriona poszukującego zemsty na oprawcach swoich bliskich, robi naprawdę świetne wrażenie i ciężko mi uwierzyć, że ktokolwiek zdziwiłby się, gdyby tak wyglądająca gra wydana została na konsolę najnowszej generacji. Pod względem grafiki przygody Mariusa Titusa znacznie wyprzedzały bowiem dokonania innych deweloperów tamtych czasów, za co zresztą Crytek oberwał rykoszetem, ponieważ pozostałe elementy gry są wykonane zaledwie poprawnie, czyniąc ze swojej produkcji piękną, aczkolwiek prostą i raczej nieskomplikowaną rąbankę. Tak czy inaczej, jeśli gustujecie w grach typu God of War, zachęcam do zapoznania się z Ryse, bo to naprawdę niezła i niesłusznie zapomniana gra. W ramach oddechu od tych wszystkich gier napakowanych akcją polecam zajrzeć czasem do ciekawej strategii ekonomicznej lub symulatora życia. Wbrew pozorom to całkiem fajna zabawa. Na ten sam pomysł wpadło zresztą studio Maxis, ojcowie takich hitów jak SimCity i niezłomnie popularne The Sims. Electronic Arts, zachęcone świetnymi wynikami drugich Simów, dało zielone światło na tak zwaną symulację wszystkiego pod tytułem Spore. Była to bardzo ciekawa próba symulacji życia od jej najprostszej formy w postaci mikroorganizmu do kierowania całymi cywilizacjami. Na pomysł ten wpadł sam Will Wright, który jeszcze przed premierą gry zapowiadał prawdziwe cuda na kiju. Ostatecznie gra przeszła sporo cięć związanych z przeciągającym się okresem produkcji, debiutując w 2008 roku w nieco innej formie niż pierwotnie zakładano. Pomimo bardzo dobrych recenzji, produkcja legendy branży gier nie sprzedała się najlepiej, a gracze narzekali na zbyt płytką i krótką rozgrywkę, przypominającą raczej prostą grę akcji, aniżeli skomplikowany symulator życia. Inni natomiast docenili genialny tryb tworzenia potworów oraz możliwość importowania całych planet do internetu, znacząco przedłużając tym samym życie tej jakże nietypowej produkcji. Spore działa nawet na najsłabszych laptopach i często występuje na różnego rodzaju wyprzedażach, więc jeśli lubujecie się w takich gatunkach, a macie już dość Simsów, zawsze możecie spróbować stworzyć całą społeczność na planecie.
Kolejna gra zestawienia to przykład produkcji skrzywdzonej przez recenzję, tylko dlatego, że odpowiadało za nią stosunkowo niewielkie studio. Do tej pory nie potrafię bowiem zrozumieć, dlaczego pierwszy BloodRayne na PC może poszczycić się zaledwie 65% średnią recenzji na Metacritic, a wcześniej na Game Rankings. Przygody agentki Rain, która niczym Blade jako pół człowiek, pół wampir walczy z zastępami zombiaków, pająków, wampirów oraz nazistowskimi żołnierzami, występują bardzo wysoko w moim osobistym rankingu, a grę kończyłem wielokrotnie, za każdym razem świetnie się przy tym bawiąc. Nie tylko ja zresztą bardzo polubiłem postać seksownie odzianej półwampirzycy, ponieważ franczyza liczy sobie dwie główne odsłony, jeden spin-off, dwa niedawno wydane remastery oraz aż trzy produkcje filmowe angażujące do jednej z nich nawet samą Kristanę Loken czy Michelle Rodriguez. BloodRayne to bardzo ciekawy i nietypowy miks gier hack and slash, przygodowej gry akcji oraz platformówki, który wyróżnia się niezwykle dynamicznym, krwawym i brutalnym gameplayem, który nie stroni od lejącej się wszędzie juchy czy fruwających w powietrzu kończyn pokonanych przeciwników. Mocna i intensywna rzecz dla graczy lubujących się w produkcjach o wysokim poziomie trudności.
Would you please sign my petition?
Okay, I guess that sounds pretty good.
Thanks.
A skoro już o brutalności mowa, to zestawienie zamykamy niekwestionowanym królem bezsensownej rzezi i wulgarnej agresji w postaci zdecydowanie przesadzonego i przerysowanego pod kątem gore Postal 2.
That awful stench. Can someone slaughter a goat in here? No, seriously, I want to know.
Choć grałem w to za młodu, aktualnie nie pałam do tej gry żadnym sentymentem i mocno wzbraniałem się z jej dodaniem, jednak nie mogłem pozostać obojętny na wasze kolejne komentarze dotyczące produkcji Running with Scissors.
Too easy.
W ramach ciekawostki warto dodać, że przejście drugiego Postala nie wymaga od gracza wystrzelenia choćby jednej kuli, a całość można spokojnie przejść bez używania trybu sikania, palenia zwłok i odrąbywania głów niewinnych cywili. Postal Dude na przestrzeni 5 dni, na które składa się podstawka, ma wszak całkiem normalne, codzienne zadania, jak kupno mleka ze sklepu, odebranie czeku z płacą od pracodawcy czy zaproponowanie mieszkańcom Paradise podpisania wcześniej przygotowanej ankiety. Wszystkie te prozaiczne czynności możemy wykonywać bez użycia broni i agresji, na przykład odczekując swoje w kolejce do sklepu czy banku i zapłatę za wcześniej zakupiony produkt jak normalny człowiek. To, w jaki sposób będziecie grali w Postala, zależeć będzie zatem wyłącznie od was, a sama możliwość wyboru przywodzi mi tu na myśl nieco inną, chętnie podawaną przez was grę Undertale. I to by było na tyle, jeśli chodzi o 22 odcinek Fajnych Gier na PC-ta. Mam nadzieję, że część z was, która ma ferie lub końcówkę urlopu, wykorzysta ten czas, żeby ograć chociaż jedną z gier powyższego zestawienia oraz poświęci chwilkę na dodanie komentarza z kolejnymi propozycjami. Ja tymczasem żegnam się z wami, życząc przy okazji wszystkiego najlepszego w nowym roku i zapraszam do oglądania następnych zestawień. Na razie.